Program wyborczy odwołuje się do misji uczelni, definiując sposoby jej realizacji na ścieżce zrównoważonego rozwoju. Program opisuje planowane działania w trzech obszarach: zarządzanie, struktura organizacyjna i dydaktyka, nauczyciele akademiccy, pracownicy administracji i studenci oraz współpraca ze środowiskiem lokalnym, współpraca międzynarodowa i realizacja projektów zewnętrznych, w tym projektów unijnych. Kluczowymi jednostkami wewnętrznymi uczelni są instytuty. To tam prowadzi się planowanie i organizuje pracę. To tam następuje wymiana informacji. Z punktu widzenia budowania relacji społecznych i przebiegu procesów planowania i organizacji pracy, instytuty sprawdzają się bardzo dobrze. Dlatego uważam, że właściwe, wieloletnie modele działania powinny być szanowane i chronione. Innowacje w tym zakresie powinny być za każdym razem przedyskutowane z zainteresowanymi. Dlatego zamierzam poddać ponownej analizie zasadność połączenia funkcji biurowych w jednym miejscu. Zmieniło to bowiem dotychczasową, sprawdzoną formę funkcjonowania instytutów. Instytuty, jako jednostki odpowiadające za kształcenie w określonych kierunkach, wypracowały stabilną sieć kontaktów z interesariuszami zewnętrznymi. To przedstawiciele instytutów są w stanie zrealizować oczekiwania i odpowiedzieć na potrzeby otoczenia uczelni. A pamiętajmy, że kierunki kształcenia, które dzisiaj prowadzimy, są bardzo różnorodne. Partnerów pozyskamy tylko wtedy, gdy będziemy prezentować fachowość i jakość w danym obszarze wiedzy. Wzmacniając instytuty, wzmacniamy równocześnie sieci kontaktów zewnętrznych.